Cześć! Gdybym miała wybrać jeden kosmetyk przeciwzmarszczkowy, to byłby to... No właśnie, co i dlaczego? O tym dziś przychodzę z nowością. Szacuje się, że około osiemdziesiąt procent zmian związanych z procesem starzenia się skóry, takie jak zmarszczki, to jest efekt nadmiernej ekspozycji na promieniowanie U V. Zatem jednym z najlepszych kosmetyków przeciwstarzeniowych będą kosmetyki z filtrami. Bardzo ważne jest, aby rozróżnić, przed czym właściwie chronią nas filtry U V. Otóż wyróżniamy promieniowanie U V A i U V B. Przed promieniowaniem U V B głównie chronimy się wiosną i latem, bo wtedy to promieniowanie jest najsilniejsze i właśnie ono wywołuje efekt opalonej skóry. Jednak jeżeli chcemy troszczyć się o naszą skórę w sensie profilaktyki przeciwstarzeniowej, koniecznie musimy zadbać także, aby w naszym kosmetyku była ochrona przed promieniowaniem U V A. Dlatego, że właśnie promieniowanie U V A docierają do skóry właściwej i to tam wywierają największy wpływ na to, jak nasza skóra będzie wyglądała za kilka lat. W naszym najnowszym kosmetyku przeciwstarzeniowym, e, znajdziecie trzy różne filtry. Jeden z nich będzie miał właściwości chroniące zarówno przed promieniowaniem U V A, jak i U V B. Jeden z nich jest typowym filtrem przed promieniowaniem U V B, a jeden jest typowym filtrem chroniącym przed promieniowaniem U V A. Chodzi o to, żeby jak najpełniej uszczelnić tą ochronę przed niepożądanymi skutkami ekspozycji na światło. Wszystkie trzy się dopełniają i wzmacniają swoją skuteczność. Starzenie się skóry nie jest związane wyłącznie z jedną przyczyną, ani też nie cechuje się wyłącznie jednym objawem, jaki możemy obserwować. Dlatego wiele teorii starzenia się skóry bardzo często na siebie się nakłada. Jednak do objawów z powodu eksponowania na promieniowanie U V możemy szczególnie wyróżnić nierówny koloryt, pojawiające się przebarwienia, utrata jędrności, pojawiające się głębokie zmarszczki, rozszerzone naczynia krwionośne, przesuszenie i szorstkość skóry. Jest wiele różnych teorii, a między innymi jest też taka, która mówi o przewlekłych stanach zapalnych, które powodują zniszczenia w naszych tkankach. To jest tak zwana teoria inflammagingu. Mówi ona o tym, że wolne rodniki, stres oksydacyjny i mikrostany zapalne niestety prowadzą do przyspieszenia procesu starzenia się.
Jeśli chcemy wybrać jak najlepszy kosmetyk chroniący przed promieniowaniem U V, myśląc o profilaktyce przeciwstarzeniowej, warto, aby znajdowały się w nim filtry zarówno chroniące przed promieniowaniem U V A, jak i U V B, aby miał działanie silnie kojące, a także wykazywał bardzo dobre właściwości nawilżające skórę i przeciwwolnorodnikowe. Wszystkie te właściwości znajdziecie w naszej nowości. Jaki kosmetyk najlepiej działa? No taki, który regularnie jest stosowany. A tu najważniejsze jest, aby był skuteczny oraz miał odpowiednie właściwości użytkowe. W kosmetyku najnowszym S P F pięćdziesiąt, e, postawiliśmy bardzo na przyjemną konsystencję, lekką, taką, którą będą mogły używać wszystkie, e, rodzaje cer z przyjemnością każdego dnia. Przeciwzmarszczkowy krem S P F pięćdziesiąt to produkt, który przeciwdziała skutkom oddziaływania na skórę promieniowania U V A i U V B. Kosmetyk, który bardzo ładnie nawilża skórę, ponieważ zawiera między innymi niskocząsteczkowy kwas hialuronowy, a także zawiera depantenol i kompres kojący przeciwzmarszczkowy, które to przeciwdziałają, e, inflammagingowi. Kosmetyk bardzo ładnie przyspiesza, e, usprawnia regenerację bariery naskórkowej, przeciwdziała podrażnieniom i koi ewentualne zaczerwienienia, redukując je. W związku z tym jest to produkt, który możecie stosować każdego dnia przez cały rok. Dodatkowo jest to produkt, który będzie absolutnym must have wtedy, kiedy zaczniecie swoje ulubione kuracje z kwasami czy z retinoidami, a już od września czy, e, października. Dzięki wielkie za dziś. Do zobaczenia w następnym filmiku.